Nie byłem tam jeszcze.
Ja nic nie wiem.
No niech pomyślę.
Wiemy?
W Zabrzu na wsi.
No to to wiem.
Tak, wiem, gdzie jest plastyk w Kończycach.
Nie.
Znam, owszem. Tak, znam.
No. Nie? Ja też znamy.
Dlaczego bym miała ich znać?
To są ludzie bardzo uduchowieni.
Podobno się starają, mają talent.
Są... Jezu, artyści. Sam jestem artystą.
Na pewno bardzo ciekawi ludzie.
Nie wiem.
No, na pewno bez nich nie rozwijała się w dużej części nasza kultura i to jest najważniejsze, bo oni nas rozwijają tak praktycznie.
No, Jan Matejko.
Nie, plastyka to nie była moja mocna strona. Ale nie obecnych.
Moniuszko? A może więcej?
Matejko, Słowacki, Kossak, ja wiem.
Znaczy mi się przynajmniej kojarzy z przedstawiającym ciało ludzkie.
Mona Lisa, Leonardo da Vinci.
Kurde, no to będzie Chopin.
A co to ma do rzeczy? Jestem przychodniem przypadkowym.
Kurczę, wiedziałam. Zapomniałam.
Mona Lisa.
Leonardo da Vinci.
Forma sztuki w postaci albo malarstwa, albo fotografii, na której jest uwiecznione ciało ludzkie.
Ciała.
Nie, a pierwszej ten...
I
A co to jest?
Zapomniałam. Dawno historii nie miałam.
Ja tego nie wiem tłumaczyć, naprawdę.
Wiem, to taki słabszy pornos.
To optyczne zmniejszanie się przedmiotów do danego punktu.
2 razy 2 jest 4, plus 2 to jest 6.
Piękna rzecz, wykonana czymś.
Perspektywa to jest coś takiego, to jest...
Punkt widzenia.
No właśnie.
Ha. Ja wiem, jak zrobić perspektywę, jak pokazać, ale nie umiem tego tłumaczyć. Perspektywa to jest...
Co to w ogóle jest?
Jest do bani.
A co to jest?
Tak na trzy. To jest bardzo ciekawe.
No cóż. Bo Zabrze jest gorsze, to jest wiadome. Prawie jak Sosnowiec.
Milion.
0. Nie no dobra, 5, może 4.
Na 7.